Kręcimy Inowrocław!
Siema moi drodzy widzowie, z tej strony Jacob i dzisiaj zadałem pytanie mieszkańcom Inowrocławia o to, kiedy nasze miasto uzyskało prawa miejskie. Poprawna odpowiedź to między tysiąc dwieście trzydziestym siódmym lub tysiąc dwieście trzydziestym ósmym rokiem. Różne źródła różnie podają, ale w którejś właśnie w okolicy tych dat. Ale jakie odpowiedzi podawali inowrocławianie? Przekonajcie się koniecznie sami. W którym roku Inowrocław uzyskał prawa miejskie? Mogę panu powiedzieć, że bardzo dawno.
W dziewięćsetnym?
W którym roku Inowrocław uzyskał prawa miejskie, pana zdaniem, twoim zdaniem?
W trzynastym wieku.
A jakaś data może taka strzelisz?
Nie wiem, tysiąc dwieście pięćdziesiąty.
Oj, nie wiem.
Może pani strzelać datę.
A podpowiedź jakaś?
No tak można powiedzieć trzynasty wiek, coś takiego, początek trzynastego wieku.
Początek trzynasty, czternasty, na przełomie, tak?
W którym roku Inowrocław uzyskał prawa miejskie, pana zdaniem?
No jakieś... O, nie pamiętam, bo historia jest długa Inowrocławia. Nie ma, też nie, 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 nie mam pojęcia.
A jakąś datę może pan strzeli?
Datę? Myślę, że osiemnasty wiek. Taką datę.
Nie wiem.
Może pan strzelać datę.
Nie, nie będę strzelał, nie wiem.
W którym roku Inowrocław uzyskał prawa miejskie? Jak myślisz?
Prawa miejskie Inowrocław dwa tysiące... Nie wiem. osiemdziesiąty trzeci.
Ale który? Tysiąc...
tysiąc dziewięćset.
A czy wy wiecie, kiedy Inowrocław uzyskał prawa miejskie? Piszcie oczywiście w komentarzach, a my na pewno je poczytamy. Siema i widzimy się niedługo. Miłego dzionka. Cześć.